Czy to już jest ten moment, aby zrefinansować swój kredyt i zmienić go na tańszy? Z tym pytaniem dzwoni do mnie coraz więcej osób, dlatego postaram się odpowiedzieć krótko. To zależy, a dokładniej trzeba to po prostu policzyć. Dlatego odnajdź swoją umowę kredytową, sprawdź w banku, jakie masz aktualne oprocentowanie i dzwoń do mnie, a ja pomogę Ci sprawdzić, czy ten deal już Ci się opłaca, czy musimy poczekać na dalsze obniżki stóp procentowych. Natomiast pamiętaj, dalsze obniżanie stóp procentowych wcale nie jest przesądzone. Na świecie trwają różne konflikty, nowe powstają, trwa wojna handlowa, a to wszystko może doprowadzić przecież do wzrostu cen, a tym samym stóp procentowych, a nie do ich obniżek. Dlatego, zwłaszcza jeśli masz oprocentowanie zmienne, dzwoń do mnie pilnie, a ja pomogę Ci sprawdzić, czy warto przenieść ten kredyt na nową, tańszą ofertę z oprocentowaniem stałym i nie dość, że zmniejszymy Twoje oprocentowanie, a więc i raty, to dodatkowo zabezpieczymy Cię przed ryzykiem ewentualnych wzrostów na najbliższe 5 lat. Pamiętaj też o tym, że to nie powstrzymuje nas przed refinansowaniem tego kredytu szybciej kolejny raz, jeśli stopy procentowe jednak spadną. Także utrzymuj tylko zdolność kredytową, dzwoń do mnie, gdy obniżki stóp procentowych znowu się pojawią, a ja pomogę Ci to za każdym razem przeliczyć, czy to jest moment na kolejną zmianę, kolejną obniżkę i kolejne zabezpieczenie się na następne 5 lat. Zapraszam.